Drodzy użytkownicy Facebooka, czasy jakie są, każdy widzi. Zakazy, nakazy, restrykcje. Akurat ostatnimi czasy niektóre ograniczenia zaczynają być łagodzone. Ale wydaje mi się, że także coraz większa część z nas odczuwa coraz bardziej, czy to społeczne, czy to ekonomiczne skutki koronawirusa. Dlatego organizujemy a to spontaniczne akcje, a to kampanie zakrojone na szerszą skalę, by wspomóc sąsiada, samozatrudnionych, mniejszy biznes. Na szczęście jako społeczeństwo jesteśmy niesamowicie kreatywni, więc pomysłów nam nie brakuje, a dodatkowo solidarność rozgrzewa nasze serca. Dlatego gdy dowiedziałam się, że wrocławskie księgarnie zaczynają także parać się z trudnościami wywołanymi koronawirusem, stwierdziłam, blog Czytam Duszkiem również będzie pomagać. Zapraszam więc wrocławskich księgarzy, którym koronawirus daje się we znaki, zapraszam Was na mój blog Czytam Duszkiem. Od dzisiaj udostępniam dla Was nieodpłatnie mój profil. Zachęcam Was, przygotujcie materiał o sobie, wyślijcie go do mnie, wspólnie go dopracujemy, a ja następnie w miarę możliwości będę te materiały udostępniać na moim profilu, by duszki poczytuszki mogły się zapoznać z Waszą księgarnią. Dodatkowo do dyspozycji stawiam także pozostałe kanały medialne, duszkowe kanały medialne. Drodzy użytkownicy Facebooka, bardzo Was proszę, udostępnijcie ten materiał. Być może ktoś z Waszych znajomych czy przyjaciół także prowadzi księgarnię, która obecnie potrzebuje wsparcia. Dziękuję Wam duszkiem.